Opowiem Ci o pewnych narodzinach. Zaczęło się niewinnie. Od eksplozji mojego atomu, a tak naprawdę od prostego rysunku, nazywanego neuroatomem. Pracowałam wtedy z tematem bhakti, by oddać moją miłość do ludzi, do świata, do Boga i do wszystkich istot żyjących. Skupiłam się bardzo mocno, pamiętam na procesie, rysowałam każdą linię z uważnością. Zasilałam całą swoją energią koło. Poproszono nas, by atom zostawić zamknięty, żeby ta energia była cały czas skupiona w nas samych. Rozeszliśmy się po jakichś trzech godzinach do domu. Dojechałam i poczułam dziwny niepokój. Poczułam się, jakbym była struta i jakbym była chora. Biłam się z myślami. I dodatkowo była jeszcze pełnia różowego księżyca. Czułam, że zaczynam źle się czuć i jestem chora. W kolejnym dniu przyszła do mnie odpowiedź, dlaczego tak się czuję? Bo mój atom jest zamknięty, a przecież wszystko jest energią, która musi krążyć we wszechświecie. I nagle poczułam wdzięczność za wszystkie dobrodziejstwa i błogosławieństwa, których doświadczam na co dzień, zwłaszcza do moich najbliższych i ludzi, którzy współtworzą moją przestrzeń PASYA. Poczułam, jak zalewa mnie ogrom miłości. Rozłożyłam rysunek i z mojego czarnego atomu, zamkniętego, zaczęłam wypuszczać linię. Każda niosła niesamowitą wibrację wdzięczności. Do męża i syna, do moich rodziców, teściów, przyjaciół, zwłaszcza moich joginów, do naszych nauczycieli i mistrzów oświeconych. I pojawił się uśmiech na mojej twarzy. Poczułam, że się uwalniam. Po wybuchu atomu stworzyłam też mini projekt, który nazwałam Jajo. Połączyłam go z czasem Wielkiej Nocy, z symboliką odrodzenia i przebudzania się do nowego. Po nim też się coś zaczęło we mnie i ze mnie uwalniać. Ten projekt był ważny i bardzo połączony z atomem i ze wszystkim, co działo się od jego wybuchu. Narysowałam także siebie. Spojrzałam na wszystkie swoje rysunki z ostatniego roku. Przeanalizowałam całą swoją twórczość.
Przez ostatnie dni, tygodnie czułam, jak pojawiają się nowe refleksje. I wiedziałam, że całe to wydarzenie zaprowadzi mnie do czegoś nowego, dobrego i pięknego. Śniłam w nocy neurolinię. Rano spisywałam myśli na papier. Zebrałam w całość cały swój dorobek artystyczny. Przemyślałam każdy detal. Wróciłam też do badań na temat sztuki i dobroczynnego wpływu na nasze zdrowie, przede wszystkim psychiczne. Wróciłam do swoich sketchbooków, tak zwanych dzienników sztuki, w których zapisywałam wszystkie swoje projekty. I przypomniało mi się, że już w dwa tysiące dwunastym roku robiłam dogłębny research na temat neuronów, komórek rakowych i stworzyłam przepiękny projekt, który zainspirowany był historią mojej babci, babci Antoniny, która przechodziła przez walkę z nowotworem. I była to dla mnie inspiracja dla mojej sztuki. Bardzo bliska mojemu sercu i bardzo ważna. Zebrałam do kupy całe swoje dotychczasowe doświadczenie jako artystka, świadoma kobieta, joginka, terapeutka i stworzyłam, a raczej powiedziałabym odrodziłam nową metodę, która bazuje na poprzedniej mojej autorskiej praktyce Healing Art Practice. Metodę, którą nazwałam NeuroArtivita, czyli neuro sztuka życia. Neuro nawiązuje do neurobiologii i neuroestetyki, która bada wpływ sztuki na nasz mózg i jest bardzo ważną częścią mojego procesu. Art to jest sztuka, czyli ekspresja twórcza. I vita znaczy życie od mojego duchowego imienia Divita, czyli boska kobieca moc. To jest ta pierwotna energia kreacji, intuicji, wrażliwości i wewnętrznej mądrości, która płynie przez każdą z nas. Praca z tą energią pozwala nam głębiej dotrzeć do siebie, do swoich emocji, do przestrzeni duchowej. Divita to jest moc, która łączy nas z naszą prawdziwą naturą i jest stanowczo głównym fundamentem mojej twórczości i uzdrawiania w metodzie NeuroArtivita.
Wierzę, że każda kobieta nosi w sobie boską moc kreacji. Moc, która płynie z intuicji, z serca, ciała i duszy. Moc, która tworzy, uzdrawia, czuje i łączy. NeuroArtivita jest przestrzenią, w której twórczość staje się życiem, a życie sztuką. To nie jest tylko metoda, to jest droga powrotu do siebie poprzez kolor, linię, gest i oddech. To podróż przez emocje, wspomnienia, blokady i marzenia. To przestrzeń, w której bioniczne linie sprowadzają nas ku sercu, a kolory stają się językiem duszy. W NeuroArtivita tworzymy, aby poczuć. Odczuwamy, aby uzdrowić. Uzdrawiamy, aby żyć pełnią siebie, pełnią życia. W metodzie neurosztuki życia wykorzystujemy różne techniki artystyczne. Rysunek jako wyraz naszej intuicji i emocji. Malarstwo, które daje możliwość pełnego wyrażania siebie. Kolaż i montaż, które przeplatają naszą historię z doświadczeniami. Mandala i mandora jako symbole centrum, harmonii i przestrzeni duchowej. Tkanina artystyczna jako sposób na dotknięcie energii ciała i materii i grafika jako subtelny język form i porządku. Moja sztuka podąża za neurolinią życia, bioniczną linią, która łączy, przeprogramowuje i tworzy nowe obwody emocjonalne.